Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 22 lutego 2024 roku. Słońce wzejdzie o 6:46, a zajdzie o 17:10. Imieniny obchodzą Małgorzata, Marta i Nikifor. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień palindromu. Motto na dziś? Słowa są jak pszczoły, posiadają miód i żądła. Przysłowie żydowskie. 258. wydanie codziennika motywacyjnego. Zaczynamy. W życiu każdego człowieka zdarza się prędzej czy później taka sytuacja, że wydaje mu się, że doszedł do ściany, że doszedł do góry, na którą nie będzie w stanie wejść, że to szklany sufit, którego nigdy nie przebije, że to koniec, że to wszystko, co do tej pory było, to jest naprawdę małe miki. Ten problem, problemat, który wyrósł przed nim, jest naprawdę ogromny i najlepiej podnieść ręce do góry, wywiesić białą flagę, wziąć tak zwane L4 z życia. Niech się dzieje, co chce. Wielu tak twierdzi. Dzisiaj będzie o tym, jak zauważać pewne ściany, które pojawiają się w naszym życiu, które wydają nam się nie do rozbicia, góry nie do przejścia, kaniony nie do przeskoczenia. A tak naprawdę, jak popatrzysz na to z perspektywy czasu, to wszystko to, co do tej pory się wydarzyło, miało po drodze wiele ścian, wiele gór, wiele kanionów, a jesteś w innym miejscu, jesteś dużo dalej niż wtedy, kiedy wydawało ci się, że to absolutny koniec. Posłuchaj bardzo uważnie. W ludzkim życiu zdarzają się pewne sytuacje, które są nieodwracalne. To jest zejście z niebieskiej kulki, to jest śmierć kogoś bliskiego, albo dowiedzenie się o jakiejś nieuleczalnej chorobie, kiedy w perspektywie zostało ci 3, 5, 10, może 2 tygodnie życia. I to są rzeczy absolutnie nieodwracalne. I to są ściany, które naprawdę w wielu przypadkach trudno zburzyć i wejść na górę, czy przebić szklany sufit, jakbyśmy tego nie nazwali. To są ostateczne rozgrywki na niebieskiej kulce. Chociaż w jednym przypadku, kiedy nagle odchodzi ktoś bliski, to z drugiej strony też nie mamy na to żadnego wpływu. Nie mamy na to wszystkiego tego, co może go zatrzymać. Nie jesteśmy w stanie udać się za nim, jeżeli on przechodzi na tę drugą stronę i nie jesteśmy w stanie go wskrzesić, więc to jest tak zwany szachmat życiowy. Po prostu życie toczy się dalej i trzeba jakoś zacząć z tym żyć, tak jak żyje miliony ludzi na całym świecie. Ale w momencie, kiedy taka zwykła życiówka stwarza nam jakieś problemy, jakieś, nam się wydaje, ściany, mury, jakieś góry, jakieś szklane sufity, jakieś ostateczne, naszym zdaniem, rozgrywki, chociaż to nieprawda, A my mamy wtedy ochotę usiąść i powiedzieć, niech się dzieje, co chce. Nie mamy siły walczyć. Najlepiej wzięlibyśmy L4 z życia albo podnieśli ręce do góry i powiedzieli, niech się dzieje naprawdę, co chce. Niech życie nas rozjedzie. I w wielu przypadkach, w wielu u tych osób, które tak zadecydowały, dokładnie tak było. Życie ich rozjechało, bo życie nie lubi zostawać bez kontroli. W życiu musisz dawać swoją uwagę sprawom ważnym. W życiu musisz dawać swoją uwagę sprawom, które dotyczą bezpośrednio ciebie i twojej rodziny i wszystkiego tego, co dzieje się w twoim ekosystemie. Z prostego powodu. Żyjesz w jakimś społeczeństwie, żyjesz w jakimś przelocie, są jakieś uwarunkowania. Musisz dawać swoją uwagę pewnym procesom. I nie krzycz teraz, że nie musisz, że to w ogóle ty możesz, ale nie musisz. Musisz. Są rzeczy w ludzkim życiu, które musisz zrobić, inaczej to życie się skończy bardzo szybko. Ale to temat na inny podcast. Co zrobić, kiedy wyrośnie taka ściana, taki mur, kiedy wyrośnie albo znajdziesz się u podnóża takiej góry, na którą nie dasz rady wejść, przynajmniej tak ci się wydaje, albo przebić takiej ściany, albo rozbić sufitu, albo pokonać kanionu, nazwij to jak chcesz, generalnie jakieś duże wyzwanie. Co zrobić, kiedy próbujesz usilnie kilkukrotnie i nic z tego nie wychodzi? I masz ochotę właśnie wywiesić białą flagę albo powiedzieć, niech się dzieje, co chce. Wtedy zatrzymaj się na chwilę, usiądź spokojnie i poczekaj dzień, dwa, trzy, może tydzień, nie dłużej. Z prostego powodu. Nam na dany czas i na dane miejsce coś się wydaje. Bezsilność nasza, kiedy robimy coś i nam nie wychodzi, kiedy próbujemy coś przetransponować na naszą stronę, kiedy nam nie działa, kiedy chcemy coś zrobić na siłę albo kiedy w ogóle zdarzenia, elementy, ludzie działają, wydawałoby się nam przeciw nam. Faktycznie wydawałoby nam się, bo świat nigdy z nami nie walczy, wszechświat z nami nigdy nie walczy, otoczenie nigdy z nami nie walczy, to nam się wydaje. Ja nie mówię tutaj o odpuszczaniu, tylko o zatrzymaniu na chwilę, o przemyśleniu pewnych tematów i poszukaniu rozwiązania. Rozwiązania, które często gęsto przychodzi samo. Kiedy jesteśmy w zatrzymaniu i nie odpuszczamy, ale kiedy zatrzymamy się na chwilę i damy swoją uwagę dla swojego wnętrza, dla swojej rozkminy, dla swojego zatrzymania na chwilę, pojawiają się ludzie, pojawiają się okoliczności, pojawiają się zdarzenia, w których uczestniczymy, które pozwalają nam na chwilę przynajmniej spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, a co za tym idzie, rozbić tę ścianę, ominąć ją, wejść na górę, przelecieć kanion i tak dalej. Zatrzymanie. Najgorsze to, co się może zdarzyć w życiu człowieka, to kiedy napotyka je jakiś problem, problemat, wyzwanie, to podniesienie rąk do góry i poddanie się i powiedzenie, że niech się dzieje, co chce.
I zazwyczaj wtedy dzieją się rzeczy nieprzewidywalnie złe, bo życie zostawione bez kontroli zazwyczaj rozjeżdża ludzi. Tak jak powiedziałem, musisz dawać swojemu życiu swoją uwagę. Ale jeżeli trafisz na jakiś problem, problemat, na ścianę nie do przejścia, górę nie do wejścia, sufit nie do rozbicia, to zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymaj się i pomyśl, ile takich gór, ile takich większych, mniejszych gór, pagórków, ścian, murów było do tej pory obecnych w twoim życiu. Gdzie jesteś teraz i czy wtedy, dawno temu, lat temu 5, 10, 15, może dekadę, może dwie, też wydawało ci się, że to jest koniec, że dalej już nic, że dalej jakby nie ma to sensu najmniejszego. Ileż takich zdarzeń było w życiu? Ja spotykam się z ludźmi bardzo często, rozmawiam z nimi i w 10 przypadkach na 30 zdarzają się i przychodzą do mnie ludzie, którzy mówią, że doszli do ściany, że dalej już nic, że to koniec, Mediteusz, to w ogóle już nie mam siły, poddaję się i tak dalej. I ja wtedy z nimi rozmawiam i tłumaczę i pokazuję im i proszę, żeby przywołali wszystkie te rzeczy, które w ich życiu wydawały się górą nie do przejścia i tak dalej, ale to już wiesz. I oni sobie zdają sprawę, że faktycznie tak było, że faktycznie mieli już takie sytuacje, tylko troszeczkę inne, no bo nie ma powtarzalności w ludzkim życiu, no. Nie wydarzają się te same wyzwania i te same problematy. Ale jak tak się dogłębnie zastanowisz, jak tak przeanalizujesz całe swoje życie, od kiedy świadomie pamiętasz, to zauważ, ile było takich właśnie rzeczy wręcz niemożliwych do rozwiązania, do przejścia. A jednak okazało się, że czas w swojej nieubłagalności biegnie, ty jesteś dużo dalej. Być może zostały jakieś rany, jakieś ślady po danych zdarzeniach. Ale to, co ci się wydawało wtedy nie do przejścia, w wielu przypadkach jest teraz trywialnie nieważne. Jest nawet czymś, co generuje uśmiech na twojej twarzy, że ci się wydawało, że jesteś wdzięczna albo wdzięczny za to, że udało ci się przetrzymać ten zły dla ciebie wtedy, jak się wydawało, czas. Te wszystkie rzeczy, które traciły sens jedno po drugiej, bo doszłaś albo doszedłeś do jakiejś sytuacji, w której wydawało ci się, że nie ma z niej absolutnie wyjścia. Ja zawsze ludziom przytaczam pewną metaforę, pewną bajkę, pewną opowieść o pewnym chińskim wieśniaku i pozwól, że zrobię to tym razem, bo to jest metafora, która pokazuje, jak czas i jak zatrzymanie chociażby na chwilę powoduje zmianę perspektywy i nabranie jakiegoś sensu, żeby tę ścianę obejść, wejść na górę, czyli pokonać problem. Bajka, oto ona. Jeśli ją kiedyś opowiadałem, to z góry przepraszam, ale mam nadzieję, że ci, którzy jej nie słyszeli, wezmą ją na zawsze.
Był pewien wieśniak, który spóźnił się jeden dzień z zapłaceniem podatku cesarzowi Chin. Cesarz z jakiegoś powodu rozeźlił się straszliwie i kazał wieśniaka ściąć. Mało tego, przy tym ścięciu chciał być osobiście. Więc wydelegowano list, że dany wieśniak zostaje skazany na śmierć za to, że spóźnił się jeden dzień z podatkiem i cesarz sam będzie uczestniczył w tymże akcie. Przyjechał cesarz do wioski z całą swoją świtą. Wioska w rozpaczy, bo wieśniak był bardzo dobrym wieśniakiem, bardzo dobrym kompanem, bardzo dobrym druhem. Rozstawiono te wszystkie sprzęty, zebrała się kawieć na placu głównym wioski, przyprowadzono wieśniaka i wieśniak mówi cesarzu: spóźniłem się jeden dzień, wiem, jestem skazany przez ciebie i szanuję twoją wolę, ale jako skazany mam prawo do jednego ostatniego pytania do cesarza. Czy mogę? Cesarz powiedział: oczywiście, takie jest prawo, a my prawo szanujemy. Tak samo jak śmierć za spóźnienie się w podatkach, taki możesz zadać pytanie. Mówi: cesarzu, daruj mi życie, a sprawię, że w rok czasu twój koń nauczy się latać. W wiosce zapanowała cisza na tym placu. Cesarz mówi: jak latać? Normalnie, nauczę twojego konia latać. Potrzebuję rok. Rok od dziś. Cesarz mówi: wieśniaku, ale zdajesz sobie sprawę, że jeżeli nie nauczysz mojego konia latać, to cię zetnę. Wieśniak powiedział: oczywiście, że tak. Cesarz powiedział: niech zatem się stanie. I uwolnił wieśniaka. Wrócił do pałacu, a ludzie z wioski zaczęli pytać: słuchaj, jak nauczysz konia latać? Przecież to jest niemożliwe, konie nie latają. A wieśniak usiadł, zapalił fajkę i powiedział: drodzy moi, z tej sytuacji są cztery wyjścia. Rok to bardzo dużo czasu, więc przez ten rok cesarz może umrzeć. Mogę umrzeć ja, może zdechnąć koń, albo może nauczyć się latać. Wyciągnij wnioski z tej metafory. Przeczekanie, zadawanie pytania, poszukiwanie rozwiązania i patrzenie z innej perspektywy to w czasie nadzieja dla ciebie, że ten problem, problemat, który teraz cię dotyka, jest jedynie problematem, który za chwilę będzie koniem, który nauczy się latać, albo cesarzem, który umrze, bo przez rok wydać może ci się i zdarzyć naprawdę wszystko. Te wszystkie sprawy, które nas dotykają, te wszystkie niskoenergetyczne, jakby się wydawało, doświadczenia, to jest coś, co pozwala nam na to, żeby wyciągać wnioski z sytuacji, w których żeśmy się znaleźli. I jeżeli na twojej drodze stanie właśnie jakaś taka skała, problem, ściana, to nie obwiniaj wszechświata, Boga, jakiejś siły wyższej, pecha, przekleństw i tak dalej, bo oni nie mają z tym nic absolutnie do czynienia. Tylko zdaj sobie sprawę, że to, co cię spotyka, te nie do przejścia góry, skały, doliny, ściany, to są ludzkie rzeczy.
I nie ty pierwszy, i nie pierwsza, nie ostatni, nie ostatnia, więc szukaj rozwiązania. Daj czasowi popłynąć trochę w spokoju. A gwarantuję ci, że w wielu twoich życiowych przypadkach albo padnie cesarz, albo koń, albo nauczy się latać, czego z całej siły ci życzę. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz dziękuję, wiecie za co, jesteście najlepsi. Przebudzenie Feniksa ruszyło i to, co się wydarzyło w mojej mailowej skrzynce, to kosmos, więc dla wszystkich tych, którzy zmagają się z jakimkolwiek uzależnieniem, to będzie absolutny game changer, bo pracując kilka miesięcy nad tym programem z Ratyńskimi, z Mokryszem, opracowaliśmy bardzo holistyczny i bardzo spójny program, żeby poradzić sobie z uzależnieniami, ale nie rozum uzależnienia jako uzależnienie od alkoholu albo od narkotyków, bo uzależnień w naszej przestrzeni ludzkiej jest naprawdę dziesiątki. Ale mechanizm powstawania i deficyt, który buduje każde, bez wyjątku uzależnienie, jest dokładnie identyczny. Przebudzenie Feniksa, przebudzeniefeniksa.pl. Dla uczestników i posiadaczy algorytmów sukcesu pierwszych czy ostatnich jest rabat, także zapraszam. Przebudzeniefeniksa.pl, znajdziecie to. Zresztą link jest w opisie tego filmu. Dzisiaj coś niesamowitego, bo dzisiaj naszymi gośćmi, już to zdradzę, będzie Jarek Juszkiewicz, facet, którego głos znacie, jak jedziecie po mieście z włączoną nawigacją od firmy Google. I będzie Robert Zembrzycki, jego partner z podcastu Zbójcerze Technologii, gitarzysta pewnej metalowej kapeli, przesympatyczny człowiek, ale porozmawiamy o sukcesie, o osiąganiu, o zdobywaniu. Jarek jest mówcą motywacyjnym, jest dziennikarzem, Robert jest gitarzystą, dziennikarzem, fotografikiem, także będą różne spojrzenia. Jarek Juszkiewicz i Robert Zembrzycki, goście z podcastu Zbójcerze Technologii albo Kieruj się na południe, duet znany z Radia 357, będą oni gośćmi Centrum Sterowania Wszechświatem. Dziś zaczniemy tego live'a o godzinie 19 albo 19:15, to się wszystko okaże. Tymczasem kłaniam Ci się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Do usłyszenia w piątek o 6 rano. Pa.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.